Cześć wszystkim, z tej strony Powerski, to jest zapowiedź naszego kanału. Mm, robię to po prostu, że zanim na, na przykład zakręcę, nakręcę jakieś filmy typu na przykład z Minecrafta czy z innych gier, to wolę to zapowiedzieć, żeby było jasne, co będzie na tym kanale. Więc tak, będą się pojawiać na tym kanale, myślę, że najczęściej filmy z gier. Typu na ryby, nie wiem, czy ktoś zna tą grę, czy nie. Ale jeżeli ktoś nie zna, no to polecam całkiem. Dla mnie jest całkiem fajna. Ale mniejsza z tym. Będą się też pojawiały gry, myśl, no raczej z Minecrafta ee, i z Wolf Teama też nie wiem, czy ktoś kojarzy. Ale tak. Mm, przejdźmy z tego tematu na inny. No jak już mówiłem, robię ten film, żeby wszystko było jasne, co będzie i tak dalej. Więc mówię wam już teraz, że teraz jak, no po prostu nie teraz, tylko w tym czasie przez te wakacje, bo ja to kręcę, tak się składa w wakacje, to za dużo nie będę mógł nakręcać, bo, jeż-, bo wyjeżdżam teraz często, więc nie za bardzo będzie czas, żeby nakręcać, ale myślę, że jak już skończą się wakacje i w roku szkolnym, no to myślę, że no jak najbardziej będę mógł nagrywać, więc teraz ja bym się z wami żegnał, już chyba raczej wszystko wiecie. Jeżeli coś by jeszcze chcieli się spytać, proszę pisać komentarze z pytaniami. Jeżeli oglądasz ten film i jesteś użytkownikiem YouTube, zostaw łapkę w górę, bo to będzie mnie motywować do dalszej pracy. Cześć!